Dziedzictwo. Tak Seher odzyska pierwsze wspomnienie. Przełom w jej leczeniu? Streszczenie czterysta siedemdziesiąt sześć odcinka Emanet, zero pięć. zero dwa, dwa tysiące dwadzieścia pięć, Seher zdecyduje się na leczenie, by przypomnieć sobie swoje życie. Choć początkowo terapia nie przyniesie efektów, wreszcie odnajdzie w zakamarkach pamięci pewien fakt z przeszłości. To może być przełom w jej terapii. Zobacz w galerii zdjęć, co dokładnie sobie przypomni. Tak Seher odzyska pierwsze utracone wspomnienie, dziedzictwo, pierwsze wspomnienie Seher, przełom, który odmieni wszystko. W ciszy wypełniającej rozległe przestrzenie rezydencji, Seher siedziała przy kuchennym stole, zatopiona we własnych myślach. Promienie wczesnojesiennego słońca przechodziły przez delikatne firany, rzucając na jej twarz grę światła i cienia. Była to jedna z tych codziennych chwil, kiedy rzeczywistość wydawała się zbyt skomplikowana, a zwykłe gesty, jak przekrojenie jabłka, były jedynym, co nadawało jej dniom pozory normalności. Ale tego dnia miało się wydarzyć coś niezwykłego. Coś, co odmieni nie tylko jej życie, ale także relacje z Yamanem i Yusufem. Przeszłość, która wydawała się na zawsze utracona, miała zacząć w niej odżywać, rozpacz i nadzieja w cieniu utraty. Od dnia wypadku Seher żyła w chaosie. Każda próba przypomnienia sobie, kim jest, każda rozmowa z terapeutą, każde spojrzenie w oczy Yamana, wszystko kończyło się na tej samej, bezdennej pustce. Była jak zagubiona podróżniczka w labiryncie, gdzie każdy krok w przód prowadził jedynie do kolejnej ściany. Dlaczego nic się nie dzieje? Wyszeptała poprzedniej nocy, gdy siedziała na tarasie, tuląc kolana do piersi. Jej głos był cichy, niemal złamany. Yaman, stojąc obok niej, miał w oczach ten sam upór, który nie pozwalał mu się poddać, nawet kiedy ona traciła nadzieję.
To wymaga czasu, Seher. Nie oczekuj, że wszystko wróci od razu. Ważne, że próbujesz. A jeśli, jeśli nigdy niczego nie odzyskam? Spojrzała na niego, a jej oczy pełne były łez. Yaman uklęknął obok niej, chwytając jej dłonie. Nawet jeśli nie odzyskasz pamięci, Seher, to niczego nie zmieni. Dla mnie jesteś tą samą kobietą, którą pokochałem. Ale wierzę, że to tylko kwestia czasu. Seher chciała w to uwierzyć, ale coś w jej sercu wciąż podpowiadało, że nadzieja może okazać się jedynie złudzeniem. Nieoczekiwane przebudzenie pamięci, poranek był zwyczajny. W kuchni unosił się zapach świeżo zaparzonej kawy i pieczonego chleba. Yusuf, pełen energii, biegał po salonie, czekając na swój ulubiony przysmak, plasterki jabłka. Seher sięgnęła po owoce, kładąc je na desce do krojenia. Wzięła nóż do ręki i z wprawą przekroiła jabłko na pół. W momencie, gdy dwie połówki jabłka rozdzieliły się, stało się coś, czego nie była w stanie zrozumieć. Jakby zapach jabłka, dźwięk noża przecinającego skórkę, a nawet światło słońca odbijające się w połyskliwej powierzchni owocu, przywołały coś z głębin jej podświadomości. Obrazy zaczęły przesuwać się przed jej oczami. Jasny, słoneczny dzień. Tłoczna ulica pełna ludzi. Yaman, stojący naprzeciwko niej, z tym samym determinowanym wyrazem twarzy, jaki widziała tak wiele razy. Trzymał jabłko, kupione od ulicznego sprzedawcy. Pamiętała, jak wzięła je od niego, podzieliła na pół i podała mu jedną z części. To było tak realne, jakby wydarzyło się właśnie teraz. Yaman, wyszeptała, patrząc na jabłko w dłoni. Jej głos był pełen zdumienia. Yaman, który właśnie wszedł do kuchni, spojrzał na nią zaniepokojony.
Seher, co się stało? Zapytał, podchodząc bliżej, jej dłonie lekko drżały, a jabłko niemal wypadło na podłogę. Spojrzała na Yamana, a w jej oczach odbijało się coś, czego nie widział u niej od miesięcy, iskra nadziei. Pamiętam, wyszeptała drżącym głosem. Pamiętam, jak podzieliłam się z tobą jabłkiem. To było na ulicy, jej słowa przerwały ciszę, która na chwilę zapadła w kuchni. Yaman zamarł, jakby bał się, że każdy ruch może zniszczyć tę ulotną chwilę. Seher, to naprawdę pamiętasz? Zapytał z niedowierzaniem. Seher skinęła głową, łzy spływały po jej policzkach. To takie jasne, mogę to zobaczyć, poczuć. Naprawdę to pamiętam. Yaman klęknął przy niej, chwytając jej dłonie. Jego głos był pełen emocji. To cud, to dopiero początek, Seher. Wierzyłem, że ten dzień nadejdzie. Emocje, które zmieniają wszystko. Seher podzieliła jabłko na pół, tak jak wtedy. Podała Yamanowi jego część, patrząc mu prosto w oczy. W tej chwili między nimi zapanowała cisza, która mówiła więcej niż tysiąc słów. Było to przypomnienie nie tylko wspólnej przeszłości, ale także miłości, która przetrwała mimo wszystkich przeciwności losu. Dziękuję, wyszeptała. Dziękuję, że zawsze wierzyłeś w mnie. Yaman uśmiechnął się przez łzy. To ty jesteś moją siłą, Seher. Bez względu na wszystko, nowe zagrożenie, Ali na tropie prawdy. Podczas gdy w rezydencji rozgrywały się te wzruszające chwile, Ali, w swoim biurze, analizował nowe dowody. Kolejne ślady wskazywały na to, że Folken i Rustem współpracowali. Ich działania były coraz bardziej niebezpieczne, a Ali czuł, że czas działa na ich korzyść. Musiał działać szybko. Gdy zadzwonił do Duygu, by poinformować ją o swoich odkryciach, w słuchawce rozbrzmiał głos, który natychmiast wzbudził w nim alarm.
Halo? Odezwał się Folken, a jego ton był wyzywający i zimny. Ali zrozumiał, że Duygu może być w niebezpieczeństwie. Bez chwili zastanowienia wstał od biurka, zabierając broń i kluczyki do samochodu. Muszę ją znaleźć, zanim będzie za późno, powiedział do siebie, wbiegając do windy. Miłość i walka o przetrwanie. W jednym domu Seher i Yaman odnajdywali drogę do siebie na nowo, budując most między przeszłością a teraźniejszością. W innym miejscu Ali ścigał czas, próbując uratować Duygu przed nieznanym zagrożeniem. Każde z nich walczyło o coś, co było dla nich najważniejsze: miłość, wspomnienia, bezpieczeństwo. Czy terapia Seher przyniesie kolejne przełomy? Czy Ali zdąży uratować Duygu? Tajemnice i emocje przeplatają się, tworząc historię, która chwyta za serce i trzyma w napięciu do samego końca.